Ha! Jestem ninja! Ale jestem ninja! Lol. Jakby ktoś uderzył, nie wiem, w jakiś wielki dzban albo coś. Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Cube World. No i tak, teraz właśnie wbijamy drugi level i tu jest Terrier, więc ja go sobie ubiję. I myślę, że da około już 3 expa albo 1. O, 3, tak jak myślałem. I wypadły nam budki plus 10, power 10 właśnie. Na Warriora, więc to nie jest na nas. Ale dobra, ja sobie spojrzę na moją mapę i tak. W tamtą stronę jest dungeon. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy tam cokolwiek wskuram, ale spróbuję tam zobaczyć, co tam mogę w ogóle znaleźć. I tak, tu jest ognisko, więc sobie zrobię jakieś jedzenie. Jedzenie, chodź. O, mogę dwie zupki sobie zrobić. Okej. O, bajtery. One są przerąbane, ale... O nie, nie ten potek. Dobra, nieważne. Spróbuję takiego jednego uwalić. Sami widzicie, że drugi jest czerwony i trzeci też. Ale być może ten jest słabszy, więc spróbuję go... Sami widzicie, że mi bierze po 16. Kiedy ja mu po 16 biorę właśnie z mojej trucizny. Po o 20 powiedzmy. No, tak myślałem, nie dam rady. <laughs> Muszę wiać. O, Duckbill. Nie mogę go oswoić, bo nie mam jedzenia, ale można na przykład Duckbilla oswajać. O, goni mnie! <laughs> Może mu coś spróbuję zrobić. No giń! Dobra, ja zginę. <clears throat> Jest tu jakiś mój sojusznik. Bo zdaje się, że nie ma. Jednak to był błąd atakować go. <laughs> Szczerze mówiąc. Ja miałem o tym świadomość, ale mimo że był na pomarańczowo, to mogłem mu coś zrobić. I sami widzicie, że zabrałem mu, no powiedzmy 1/4 HP. O, uleczył się. Dobra. To już i tak nas przestał gonić, więc to jest już i tak nieważne. Ale tak, jeszcze tylko 10 expa, więc naprawdę niewiele do drugiego levela. I myślę sobie, że będę też trochę wbijał poza nagraniem, ale nie takie duże ilości właśnie expa i nie będę chodził na dungeony poza nagraniem, bo chcę to zostawić na odcinek. Poza odcinkiem to myślę, że sobie będę takie normalne moby ubijał, które mi się tutaj właśnie jakieś pokażą albo coś w tym stylu. Undeady, kurde. Chyba nie dam rady.
No fuck! Nie, nie, nie strzelaj we mnie! Fuck. Kiepsko trochę. Ej, stary, nie goń mnie już. Ja sobie coś zjem. Tak, idealna pora na jedzenie. Wow! Wow, ale się rozsypałem. Patrzcie, pierwsza śmierć. Naprawdę. Zawsze pierwsza śmierć jest najbardziej, najbardziej boli. Ale dobra. My sobie pójdziemy tam, bo tam jest dungeon. I tu jest ten kwiatek, z którego mogę zrobić zupę, więc sobie go wezmę. Okej, mamy Ginseng Crow, Rot, Rot, Root. Nie wiem, jak to się czyta. O, alpaka. To sobie ubijemy alpakę, bo z nią damy radę. I 3 expa jakieś nam da. Tak myślę. Chodź tu, alpako, alpako. Alpaka madafaka, chodź tu. O, dobra, nam da 1 expa. No ale słaba była, to też się nie dziwię. O, nasi, nasi. Mam pomysł, tylko nie mogę ich stracić z oczu. Pójdę po te bajtery i przyprowadzę właśnie do tych undeadów. I mam nadzieję, że mi się to powiedzie. Chodź tu, chodź bajter. Chodź. Dobra, idzie. No i patrzcie, to jest to, o czym mówiłem. One zawsze nie wiadomo gdzie idą. Przychodzę do nich, to oni się wracają. No i gdzie oni teraz są? O, to mi się przyda. Ale dobra. No, koledzy. Znowu mnie opuszczacie. Szkoda. Ale kurde, gdzie oni są? Powinni tu gdzieś być. Wiewiórka? Dobra, już mnie nie goni. O, wiewiórka jest przerąbana, więc lepiej do niej nie chodzić. Ona właśnie tak nawala jak roach. Tak, tak wiecie, tak. Nie, tak szybciej trochę. O, frogman, to chyba z nim dam radę. Na niebiesko jest. Da mi jeden expo, bo te frogi w ogóle te takie jakby ludziopodobne rzeczy dają jeden expa, ale wyjątkowo dają kasę, więc się opłaca je bić, ale ja nie mam jedzenia już, to trochę szkoda. To ja sobie zrobię. O, koń! Konie dużo dają expa, ale Też są silne trochę. Dobra, to ja sobie zjem znowu. Ale w sumie niepotrzebnie to jadłem. Bo tu jest łóżko, a jeśli prześpimy się w takim łóżku... No chyba mi całe odnowi, dobra, ale wam pokażę. Jeśli się prześpimy w takim łóżku, z czym zawsze mam problem, bo nie wiem, dlaczego nie chce mi kłaść się. Bo trzeba jakoś specjalnie tutaj, wiecie. O. O, dobra. I mamy takie z. I sami widzicie, że teraz jakby minuty tutaj w prawym górnym rogu płyną szybciej. Więc jeśli ktoś chce sobie uzdrowić HP, znaczy no, zregenerować HP i chce, żeby mieć już na przykład z nocy na dzień, no to może sobie wsiąść do łóżka i po prostu spać. Koniu, koniu, koniu. Co koniu? Spoko, dam radę, light. 4 expa. No, zwykle dają 5, tak, krowy. O, krowa, właśnie o nich mówiliśmy. O, jeszcze jest to, z czego możemy sobie zrobić właśnie tą zupę. Rakun? Czym się wydaje? Tak, rakun. Lepiej do niego nie podchodzić, bo on właśnie jest strasznie podobny siłą do wiewiórki. Okej, krowa. Padaj, krowo. O, level up! Jest. No i teraz w tym momencie wcisnę sobie X. Proszę bardzo, X. I tak, mamy do rozdania 2 punkty. Intercept, czyli nasza jakby umiejętność naszej postaci. I takie jakby skille, które się wyróżniają tym, że możemy na przykład używać w ten sposób, że podchodzimy do drzewa i się wspinamy. Właśnie to, co zaznaczyłem. I to będzie nam przydatne. Ale myślę, że teraz będę brał w oswajanie zwierząt i w to właśnie. Bo niedawno właśnie jakby zorientowałem się, że przydatny jest bardzo właśnie ten skill jest przydatny, ponieważ możemy potem ujeżdżać zwierzęta i jest o wiele szybciej, niż byśmy na przykład latali albo wspinali się, więc... A żeby na przykład musimy mieć 5 tego Petmastera, żeby ujeżdżać zwierzęta. Tak samo musimy mieć 5 wspinania, <laughs> climbingu jakby, żeby mieć hang gliding, czyli tak jakby fruwanie na paralotnie, ale na paralotnie nas jeszcze nie stać, bo mamy jeden silver, a kosztuje 10, więc musimy jeszcze coś sobie uwalić. I patrzcie, teraz użyję mojego skilla. On mi daje bonus do trucizny i sami widzieliście, że właśnie go zatruł i mu pół HP zabrał. Więc całkiem przydatny, ale szczerze mówiąc to ja wolę trochę inne skille, bo jeszcze mamy potem skille. Ale dobra, no. O, to nie są nasi. Odnowię sobie mojego nowego skilla. I tak.
Szczerze mówiąc, pewnie tu padnę, bo z trzema trochę nie dam rady. Tym bardziej, że nie mam potek. No, sami widzicie. Druga śmierć. <laughs> I tak. Wow, dwarf. Dobra. No nie jest taki silny akurat. Ale jest magiem. No i wypadła zbroja na maga, ale czekajcie, gdzie to było? O, tu. Dobra. Kotom kapsule. I tak, teraz idziemy do naszego miasta. Bo chciałbym jeszcze sobie znaleźć mojego tego nauczyciela, żeby móc przeresetować umiejętności, ponieważ możemy sobie tutaj również wybrać drogę, czy być asasinem, czy być ninją. Ninja się niewiele różni, tylko tym, że ten trzeci atak ma o wiele lepszy, bo ma shurikeny. Tego szczerze mówiąc jeszcze tego kamuflażu nie używałem. Ale ja zdecydowanie wolę walczyć shurikenami, więc wezmę sobie shurikeny. Tak również słyszałem, że są lepsze, ale również używałem ich, więc po prostu je bardziej wolę od tego kamuflażu, który nawet nie wiem co robi. Mamy już jeden skill, sami widzicie, ale drugi skill jest niezbyt przydatny, znaczy jak dla mnie przynajmniej, bo jeśli wejdziemy w takim skillu, właśnie z tym skillem do dungeonu, to może on się przydać, bo ten właśnie skill nam robi skradanie, przez co jesteśmy przez ileś tam... Mogę to uwalić? Mogę. Przez ileś tam czasu jesteśmy dla tych niewidzialni, ale dla mnie to jest niezbyt przydatne, bo ja wolę tak, wiecie, tak walczyć kamikadze. Okej, to ja sobie ubiję tego szerszenia. Proszę bardzo, 5 expa. To dobrze. Teraz mamy prawie 100 do zdobycia expa, do następnego levela, więc jest trochę ciężej. Ale potem to w ogóle wszystko zleci, bo myślę, że gdzieś tak od 20 levela się bardzo łatwo expi. I już na moim rogue'u, tym takim do grania właśnie z kolegami z Dante Gram, którego pozdrawiam serdecznie, właśnie mam już 46 poziom. I fajnie nam się w ogóle gra i bardzo szybko się wbija, więc jak najbardziej się szybko wbija od 20. Dobra, to ja idę po pineapple. Pineapple. O, Coli. Coli jest fajnym pieskiem, ale trzeba tam mieć gumę do oswojenia. Bubble gum. Coś takiego. A zbieram sobie ananasy właściwie po to, żeby móc sobie zrobić jedzenie, bo z ananasów też można. Sorry, że się tak trochę jąkam, ale taki dzisiaj <laughs> jestem trochę. Dobra, to ja sobie pozbieram. Jeszcze trochę, bo tutaj zostały. Dobra, może być.
Nie, o, tam jest jeszcze jedna, ale dobra, nie opłaca mi się już iść. Mamy 12:02. Dobra, zrobię ten dzień. Lepsze to niż noc. Dobra, i mamy dzień, 7. Nie mogę go bić. <laughs> O, kolejne ananasy. Oczywiście już nie mogę właśnie ich zbierać, bo mam 50. Ale dobra, gdzie jest nasz nauczyciel? Muszę znaleźć. O, tu jest właśnie sklep. To czekajcie, tutaj gdzieś powinien być mój... O, tam jest, dobra. Właśnie takie dojo ma. Taki ninja. Japoński. Ja sobie wezmę ninja. Patrzcie. Wystarczy, żebym tu kliknął i learn. Bierze nam 1 silver i 10 tych. Ale moim zdaniem się opłaca. Jeszcze mamy mnóstwo tutaj broni do sprzedania. To zajrzymy właśnie jeszcze do sklepu. Tylko gdzie jest sklep? Właśnie gdzieś tu był sklep. Blisko straganu zazwyczaj są sklepy. Tutaj? Tak, tutaj, dobra. Ten też może być. To może jakieś jeszcze sobie tutaj itemy kupię. Jeśli będzie coś ciekawego i mi starczy kasy. To tak, prawym przyciskiem sprzedajemy sobie. To mi się nie przyda, to mi się też nie przyda. To może tak. To nie, to nie, to nie, to też nie i to też nie. O, mamy dwa silvery, ciekawe. To teraz sobie kupię, ja myślę, ile mam powera? 5. To na drugim levelu mam 5 powera, czyli mogę sobie to kupić. Mogę sobie kupić. Nie, to jest na maga. Co, tylko to? No i nie mogę nawet na moją profesję takie +1 sobie kupić, ale dobra, nieważne. Ważne, że mam to. Shouldery. Patrzcie, mam takie teraz paki takie. Ale kurde się uwzięli, te ptaki się uwzięły. Tak szczekają, znaczy nie szczekają. Nie miauczą, tylko no. Nie szczekają, kurde. Nieważne, nieważne, bo już trochę się mylę. Jeszcze jakieś głupoty gadam, ale dobra. To gdzie jest jeszcze jakiś inny sklep? Nie z butelką, tylko taki z mieczem. Tam jest właśnie z butelką. Czekajcie, ile mam kasy? 2 silvery. No to w sumie niewiele straciłem, jakby nie patrzeć. I do tego jeszcze jest ten ninją. Patrzcie, jestem ninją. Niebieskim jestem. No co? Gdzie ten sklep jest? Muszę sobie znaleźć.
Bo jeśli będzie jakiś dobry miecz, nie chodzi o ten sklep, chodzi o ten, bo tam możemy sobie wymieniać te takie, nie pamiętam, jak się już nazywały, ale jeśli będzie okazja, to wam powiem. I tak, nie ma, nie ma, są tylko sztyleciki. Dobra, to sobie kupię. Dwa. Dobra. Zawsze więcej damage'a. Dobra, w sumie też niewiele straciłem. No, dobra. To ja idę już expić. Do tego dungeon to jest blisko tutaj. Właśnie do niego zajrzę, tak jak wam obiecałem. Już 15 minut odcinka, a ja jeszcze nie zajrzałem. Tak, wiem. Jestem lamusem. Dobra, to ja tam biegnę. O. Czekajcie, może sobie mogę zrobić zbroję. Znowu się zatrzymuję. Wiem, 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 wiem. Nie wińcie mnie za to. O, całkiem nieźle nam wypadło. Dwa z jednego. Znowu. Jak jest taki piu, to właśnie znaczy, że nam wypadły dwa z jednego. Ale dobra, sobie użyję Luma i mogę sobie zrobić buty albo armor. To wezmę sobie, kupię. Nie mogę zrobić. Nie mogę? Czekajcie, bo mi tu zasłania. No nie. Nie mogę chyba. To mogę, dobra. To sobie zrobię przynajmniej buty. Lepszy ryc niż nic. Jak to się mówi. I sorry, że w poprzednim odcinku trochę mi urywało, ale teraz nagrywam na jakby... Jest taki program Sizer, który mi pozwala jakby taki jakby rozmiar gry odpowiedni do nagrywania ustalić. Rozmiar tego okna. I właśnie dzięki temu nie będzie nic ucinało, ale być może po prostu tutaj może być coś niewidoczne przez to, że mi ten czat zasłania. Niestety nie mogę go wyłączyć, a może się da, tylko ja nie wiem jeszcze jak. A teraz nie będę się tym tak, wiecie, przejmował. I tak. Już prawie tam dotarliśmy, to nie jest daleko, ale jeszcze te heartflowery mi się przydają. Przydadzą. Przydają. Przydadzą, no. Dobra. Bumblebee. Bumblebee. Aha, bąbelka. Bąbelka pszczoła. Osa chyba. Nie, dobra, nieważne, nieważne. O, zapomniałem, że nie mam latawca. A ja już chciałem polecieć i tak myślę, czemu się nie otwiera, czemu się nie otwiera, a ja jednak go jeszcze nie mam, bo jestem przyzwyczajony do mojej tej takiej postaci. Mogłem sobie jeszcze potki zrobić, ale zapomniałem, więc szkoda trochę. Ale dobra, zabiłem sobie kotka. <laughs> Jestem taki okrutny. Będę zabijał koty. <laughs> O, Ginseng Root, nieważne. Będę, o, krowy, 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 owce, krowy. Ale widzicie, te moje sztylety dają się we znaki. Zawsze silniejsze. Armor w sumie też. Ale mam mało HP niestety. O, mam jakąś formułę, ale to niestety na maga. Dobra, to ja się uleczę, nie mam nic. Nie mam nic? O, szkoda. To ja muszę sobie znaleźć jakieś ognisko, bo z takim HP to ja nie będę tutaj biegał. O, jest ognisko, patrzcie. Tylko jest tam wiedźma. Moja czy nie? A, moja, dobra. Ale nieważne. To ja sobie zrobię... No, krzesło! Ja sobie zrobię... Lol, mogę 50. Zupę sobie zrobię. Oczywiście. To w sumie też mogę, ale to bardzo dużo czasu zajmie, a ja nie wiem. W sumie za chwilę będziemy musieli kończyć. Znaczy nie za chwilę, za 5 minut, ale jeszcze muszę się napić i poza nagraniem sobie zrobię jeszcze jakieś jedzonka i tego typu rzeczy, żeby mieć tego pełno jeszcze. Dobra. To my lecimy. Może jeszcze zabiję tą krowę w sumie. Krowo. Krowo, krowo, chodź tu do mnie. <laughs> Chodź tu. Ha! Jestem ninja! Ale jestem ninja! Lol. Jakby ktoś uderzył, nie wiem, w jakiś wielki dzban albo coś. Taki odgłos był. A mamy 27 expa, to jeszcze 70. To już mamy 1/4, powiedzmy, expa za sobą. 1/4 levela, co ja gadam, nie expa. Dobra, spróbuję go. Raczej go ubiję. Lol, uniknął. Ale i tak jest. O, dobra. Jeden exp, ale kasa jest. Hajs się zgadza. O, tam jest chyba Gnobold. Z takiej odległości nie za bardzo widzę, ale wydaje mi się, że tak. Dobra, jeszcze sobie nazbieram. Mushroom. Mushroom. O, nie mushroom. <laughs> O, Gnobold.
No, nie jest taki silny. Jakby się wydawało. Ale HP trochę bierze. Lol. Dobra, nie zdążyłeś nawet. O, jeszcze coś jest. Nie, dobra, to on się rozsypał. Okej, no. To jeszcze zaglądnę szybko do tego dungeonu. O, jeszcze tu jest Heart Flower. Ale naprawdę mówię wam, opłaca się brać to. Dobra. To, o, patrzcie, widzicie to wielkie drzewo? To ma być ten dungeon. Tylko on jest jakiś trochę, nie wiem, może być za silny dla mnie. Ten... O, jest boss chyba. Tak, widzę bossa na minimapie. Właśnie taki kwadracik. Taki kwadracik biały. To jest boss na mapie oznaczony. I widzicie, że pisze Defeat the ruler at the Icono Tree. Tak się nazywa to Icono Tree. To znaczy zabij po prostu tego bossa, tego najsilniejszego z tego właśnie. Kiedyś myślałem, że chodzi o linijkę, bo ruler to jest też linijka, ale... O! Lol. To jest mój. On go bije, lol. No to widzicie, że dość łatwo zginąłem. Ale no... Więc raczej tam nie damy rady. Więc myślę, że w następnym odcinku trochę sobie pozabijam, a potem pójdziemy na ten dungeon. I tak. Poza odcinkiem jeszcze sobie trochę powbijam, tak wiecie, nie wiem, z 2 levele do czwartego. Bo nie chcę za dużo robić poza odcinkami, a po prostu... Jeśli po prostu zmienię zdanie, że wolę jednak te odcinki wbijać na odcinku. Level wbijać na odcinku. <laughs> Nie odcinki na odcinku, tylko level na odcinku, no to po prostu dam wam znać. A tymczasem... O, busz, to mi się przyda. O, nie ma nic. Dobra, a tymczasem się z wami po prostu żegnam. No więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć.